Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj Zachariasz, napisane jest, wykonywał codzienne czynności. I wśród tych codziennych czynności spotkał anioła i została wysłuchana modlitwa, którą może nawet całe życie zanosił. Napawa mnie to ogromną radością, ponieważ wśród tego zmęczenia, które mi towarzyszy i natłoku obowiązków, oczekuję, że Pan Bóg w tych codziennych czynnościach będzie przy mnie obecny. I życzę też Tobie, żebyś doświadczał tego, że Bóg jest blisko Ciebie, że w tych czynnościach codziennych On będzie przychodził w taki sposób, abyś Ty i ja był umocniony, zbudowany i to wszystko, co jest nam potrzebne, zostanie nam udzielone. Amen.